Jak widać, już jestem po wymianie oleju, po spuszczaniu. Minęło kilka godzin. Tutaj jest jeszcze podobno filtr. Ja musiałem dobrać odpowiedni klucz. U mnie to jest 24. Ja już sobie popuściłem. 24 pasowało idealnie. Tu jest sprężyna. Że nie wiem, jak to zrobię, żeby było widać. I o, nie taka mocna. Dobra. Tutaj na szmatkę. Sprężyna. A teraz widać? Nie ma nic. Jest puściutko, tylko na tym magnesie się osadziło. Tutaj jest taka dziurka. Jakaś i w ten sposób jest wkładana. Dobra, żebym zapamiętał. Wy zapamiętujcie ze mną. No dobra. W takim razie ja to czyszczę jakimś brake cleanerem i tyle. Także na szczęście tu nic nie było, jeszcze szmatką jakąś tu dojdę czystą i elegancko będzie. Dzięki. Jeszcze może włączę się, jak będę nalewał olej. Pozdrawiam.